Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku będzie wymiana oleju w takim krosie Stomp, ewentualnie KAYO albo MRF 120. Tutaj jest korek oleju. Filtr oleju jest odśrodkowy, także nie wymienia się, dopiero się wymienia, jak się rozpalawia silnik. No, żeby odkręcić korek spustowy, to trzeba klucz numer 17, oczkowy, lepiej długi, żeby tam mieć lepsze dojście. Jak widać, leci olej. Jest bardzo brudny. Nie wiadomo, kiedy był wymieniany. Zobaczymy. Jak widać, korek jest bardzo brudny, zaraz wyczyszczę. Mam nową podkładkę, jak znajdę. Powinno być git. No, olej był bardzo dawno niewymieniany. Jak widać, jest osad od magnesu. To na ścierce też. Można powiedzieć tragedia. Z tego, co się dowiedziałem, to olej do tego silnika to jest 10W40 do 4 suwów i wchodzi około 750 ml. No ale to trzeba wlać <clears throat> i miarką spojrzeć, jak to wygląda. Nie wiem, czy to widać. Ale jeszcze trochę i będzie maks. Jeszcze 50 doleję i będzie dobrze. Jeszcze nasączę gąbkowy filtr powietrza olejem. No mam taki olej. Powinien być dobry. Nowy, bo tamten się rozpadł. Miejmy nadzieję, że będzie elegancko. Także już chodzi. Ogarnięty jest. Jeździć, obserwować. Nowy filterek też jest założony. Łatwa, przyjemna praca. Pozdrawiam, cześć.